Witaj. Dzisiaj otwórz się na dobry sen. Zbliża się czas, w którym po całym dniu Twoich obowiązków potrzebny jest relaks, odpoczynek, regeneracja i cudowny, głęboki sen. Czy z łatwością zasypiasz? Czy zasypiając czujesz, że zapadasz się głęboko w przestrzeń, która daje Ci poczucie odprężenia, regeneracji, odcięcia od tego, co ziemskie? Dzisiaj, podczas wspólnej praktyki możesz pozbyć się wszelkich obciążeń, blokad, iluzji, negatywnych emocji, trudnych uczuć. Ta medytacja pozwoli Ci na zrobienie przestrzeni na to, by zagościł w Twoim życiu dobry sen. Taki, który pozwoli Ci na pełną regenerację, gdzie po przebudzeniu będziesz odczuwać spokój, wewnętrzną radość i rozpoczniesz dzień z motywacją do działania. Jeśli jesteś gotowy na zmianę, to kieruj się w stronę swojego łóżka. Zaczynamy. Połóż się. Poszukaj pozycji, która najbardziej Ci odpowiada. Pozostań w niej. Zamknij oczy.
Skup się teraz na oddechu. Weź spokojny i głęboki wdech. Poczuj, jak rozchodzi się po całym Twoim ciele. Poczuj, jak wdychając powietrze, dociera ono do najdalszych części Twojego ciała. Powoli wypuść powietrze. Wykonaj jeszcze kilka takich oddechów i skup się na tym, by rozprowadziły się one centymetr po centymetrze. Niech docierają do najdalszych zakątków Twojego ciała. Poczuj wdzięczność za wszystko, co dzisiaj się wydarzyło. Nie analizuj niczego. Nie oceniaj. Poczuj tylko wdzięczność za to, co masz, za to, czego doświadczasz, za wszystko to, co tworzy Twoje życie.
Przenieś się teraz do wnętrza swojej głowy. Wyobraź sobie swój umysł. Rozejrzyj się wokół. Co widzisz? Poszukaj ciemnych kolorów. Czerni, szarości. Jeśli masz przed oczami jakikolwiek element energii w czarnym kolorze, podejdź do niego. Poproś, żeby pochłonął wszystkie negatywne myśli, lęki, obawy, niedoskonałości, energie, które ci nie służą. Poczuj, jak pozbywasz się poczucia winy, żalu, niepewności. Poczuj, jak wszystko, co obciążające, blokujące, odchodzi od ciebie. Zostawia cię z lepszym samopoczuciem, z lekkością i spokojem. Oddaj wszystko, co ci nie służy. Rozejrzyj się ponownie wokół.
Poszukaj, poczuj, gdzie w Twoim wnętrzu znajduje się kolor brązowy. Poszukaj brązowej energii. Podejdź i poproś, by wszystko, co ziemskie, zapuściło korzenie, by ochroniło Ciebie, dało naturalną mądrość, wprowadziło stabilizację i spokój, przyniosło poczucie bezpieczeństwa. Poczuj to. Skup się teraz na bordowej energii. Ten właśnie kolor zapewni Ci ochronę, silne związki z otoczeniem, stabilizację, szczęście i spokój. To kolor namiętności w miłości. Umacnia on pozycję tego, co zdobyłeś w życiu, co osiągnąłeś. Poczuj, jak wzmacnia się Twoje poczucie własnej wartości. Bordowa energia jest w Tobie. Uaktywnij ją. Poczuj to wszystko, co ona Ci daje.
Teraz czas na energię o zabarwieniu czerwonym. Znajdź ją w sobie. Poczuj, jak Twoja życiowa siła, namiętność, energia, odwaga oraz entuzjazm dają niesamowitą moc. Zatrzymaj to w sobie. Poczuj wdzięczność. Spotkaj się teraz z energiami fioletowymi. Poczuj, jak wszystkie Twoje czakry wyrównują się. Jesteś chroniony. Twoja dusza jest bezpieczna. Otul się warstwą fioletu. Tuż przy fioletowych elementach Twojego wnętrza znajdziesz też niebieskie energie. Idź do nich. Poczuj, jak oplatają całe Twoje ciało.
Jak przenikają i są obecne w każdej, najmniejszej cząstce ciebie. Niosą one wewnętrzny spokój. Poczuj ten spokój. Wprowadzają do twojego życia mądrość i inspirację. Pokazują prawdę. Zatrzymaj dla siebie tyle niebieskich energii, ile tylko potrzebujesz. Zbliż się teraz do zielonej energii. Jest ona również w Twoim wnętrzu. To źródło ukojenia, spokoju i zdrowia. Poczuj, jak otacza Cię energia tego koloru, jak wnika w Ciebie ochrona, jak czujesz się młodszy i lżejszy. Zrzucasz bagaż obciążeń, wyzwalasz się spod niego. Czujesz się wspaniale. Ludzie i miejsca sprzyjają Ci. Wokół Ciebie jest dobrobyt. Twoje ciało jest zdrowe.
Umysł pracuje w równowadze z ciałem. Oddychasz spokojnie, pełną piersią. Poczuj to, co daje ci energia koloru zielonego. Teraz czas na kąpiel w białej energii. Świetlista biel przenika wszystkie inne barwy. Jest ich mieszanką. Poczuj, jak rodzisz się na nowo. Lekko, bez najmniejszego wysiłku. Jesteś otulony pięknym, białym, skrzącym światłem. Czysty, bez jakichkolwiek obciążeń. Wszystko, co negatywne, zostało rozproszone. Złe moce i energie rozpuszczają się. Twoje wibracje równoważą się. Odczuwasz wewnętrzny spokój, harmonię. Wyobraź sobie, że wokół ciebie jest biała, miękka i ciepła chmura. Wnika ona w ciebie.
Przenika ciało i duszę. Czujesz się błogo. Pozostań w tym stanie, aż wchłoniesz całą świetliście białą energię. Teraz, kiedy jesteś w całkowitej równowadze, kiedy czujesz odnowę płynącą z kąpieli w świetlisto-białej energii, kiedy wypełniony miłością do świata i do samego siebie leżysz, zrób masaż swojego umysłu. Dziękuję Ci, umyśle, za dzisiejszą chwilę, w której mogę odpocząć. Często jestem przepracowany. Równie często odczuwam stres. Masaż umysłu jest dla mnie cudownym elementem. Odżywi on mój przemęczony umysł i zlikwiduje wszelkie negatywne myśli. Dziękuję Wam, przewodnicy duchowi, za jasne światło, za kojący dotyk i masaż mojego umysłu.
Wspaniale jest czuć, że mój umysł jest zaopiekowany, że jego przestrzeń jest otoczona świetlistym, uzdrawiającym światłem, opieką oraz miłością. Czuję ogromną wdzięczność za likwidację blokad, za wprowadzenie na ich miejsce spokojnej i ciepłej energii. Teraz jestem gotowa na to, by świadomie odprężyć się i przyjąć w pełni opiekę i masaż umysłu. Wyobraź sobie, jak rozpływasz się w cudownie przyjemnym masażu Twojego umysłu. Jak odczucia rozpływają się po całym ciele, rozchodzą się jak oddechy. Pozwól sobie na sen spokojny i głęboki. Masaż Twojego umysłu trwa. Twoje ciało i dusza odpływają we śnie. Namaste.